Dziękuję serdecznie. Szanowni Państwo, ostatnie dzisiaj studio festiwalowe, a z nami Anna Osiadacz z Fundacji Koncept Kultura, pomysłodawczyni, organizatorka, razem z zespołem przygotowali to wspaniałe wydarzenie. To tylko tak na koniec, podsumowując cały dzień, bo każdy, kto był dzisiaj, mógł zobaczyć przekrój tak naprawdę przez VR z każdej strony i AR, masę filmów. Co było najfajniejsze? Co dla organizatora? No bo wiem, że jestem w stanie domyślić się, że emocji i adrenaliny było wiele, ale co było takiego najbardziej budującego, pozytywnego, coś, czego się nie spodziewałaś dzisiaj?
No, trudno powiedzieć, że się nie spodziewałam, ale na pewno wiem, co było najfajniejsze i najbardziej wartościowe dla mnie. Na pewno to, że tyle osób przyjechało do nas z całej Polski, że blisko 50 panelistów, prelegentów, bo jutro jeszcze przecież prelekcje, zechciało tu właśnie przyjechać do Centralnego Domu Technologii, żeby podzielić się swoimi doświadczeniami, żeby pokazać to, co zrobili, stworzyli, bo przecież wielu twórców również w technologii wirtualnej rzeczywistości i rozszerzonej rzeczywistości, że tam w kuluarach, bo tego Państwo tutaj nie widzieli, panowała taka atmosfera niesamowita, taka dobra energia, że nawiązało się już tyle współprac, jeśli mogę tak powiedzieć, dotyczących nowych projektów. No i przede wszystkim to, że już dzisiaj wiemy, że będzie druga edycja i jesteśmy przeszczęśliwi, bo i chętni do zaprezentowania się, i chętni do podzielenia się doświadczeniami. No i przede wszystkim też mecenas się znalazł, który powiedział, że będziemy robić wszystko, żeby ta druga edycja się odbyła. Także myślę, proszę Państwa, że w przyszłym roku to może 3-4 dni i wszyscy do nas przyjeżdżajcie, a póki co jeszcze oczywiście jutro zapraszamy głównie już na te doświadczenia imersyjne, na doświadczenia VR. Jest tych pozycji sporo. Można przyjść, pooglądać, założyć gogle, przenieść się i w światy zupełnie nierzeczywiste, stworzone przez artystów graficznie, animacyjnie, i w czasy wojny polsko-bolszewickiej, i do kabaretów międzywojennych na przedpremierowy pokaz.
i do animowanego kosmogonika. No ale można też interaktywnie popróbować w grach edukacyjnych swoich sił i zobaczyć, jak może wyglądać najbardziej oczekiwana klasówka świata. Klasówka, w której dzieciaki zakładają gogle i sprawdzają swoją wiedzę, spacerując po różnych przestrzeniach i już od początku lekcji wołają, to proszę pani, to kiedy ta klasówka będzie? Czyli jak widać, te rzeczy, które gdzieś wydawały nam się okropne za młodych czasów, klasówka, kartkówka, przeniesione w formie tego, co nazywamy dzisiaj edutainment z wykorzystaniem właśnie VR, mogą być czymś, na co zaczynają dzieciaki po prostu czekać.
Właśnie masa paneli, masa wykładów dzisiaj za nami. Oczywiście przypominamy Państwu, że każdy może przeskrolować sobie, przewinąć w czasie tą dzisiejszą transmisję i obejrzeć jeszcze raz, co się działo od rana. Czego się jutro spodziewać można głównie?
No jutro mamy fantastycznych prelegentów, którzy dzisiaj w panelach było bardzo wielu panelistów, ale mieli krótką możliwość wypowiedzenia się, natomiast jutro od rana zapraszamy Państwa na bardzo ciekawe prelekcje świetnych ekspertów, którzy opowiedzą, no myślę, w sposób, który jest po pierwsze dla nas bardzo dostępny, ale też i w bardzo ciekawy sposób pokazujący pewne zagadnienia. Także rozszerzenie metaversu, co to są NFT-ki tak zwane i proszę Państwa, wiele innych ciekawych zagadnień, jaka jest przyszłość i zalety i być może jakieś zagrożenia, które są związane z edukacją VR-ową. Mnóstwo ciekawych rzeczy. Serdecznie Państwa zapraszam. No i przede wszystkim tutaj cały czas możliwość, sadzamy Państwa na obrotowych fotelach, zakładamy gogle VR i można oglądać w dwóch strefach, fioletowej i niebieskiej, filmy wszelakie, a na specjalnej strefie imersji samemu popróbować swoich sił w wirtualnym świecie.
To tylko jeszcze przypomnijmy, czy każdy może przyjść, kto oglądał nas dzisiaj i jutro by chciał zobaczyć film.
Serdecznie zapraszamy wszystkich, żeby mieć pewność, że się nie będzie stało w kolejce. Możemy sobie rezerwować miejsca na stronie festiwalu www.immersionfestival.pl.
Dziękuję serdecznie, a Państwa zapraszamy, jeżeli macie chwilę w sobotę. Naprawdę warto zobaczyć i warto przyjść.
Do zobaczenia jutro, do zobaczenia, czekamy na Was.
Do widzenia.